Lolly, pump, lolly, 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 pump.
Lolly, lolly, lollipop, lolly, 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 lollipop, lolly, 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 lollipop, lolly, lolly, lolly.
Lolly, lolly, pump, lolly, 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 pump. Girl, you're the bomb. Got me rocking bombers. Yeah, you're the one. When I'm talking numbers. And I wish you could show me one or two things that I wish you could show me. And I wish you could love me. Love me. Wish you can love me.
I never had a chance to tell you.
Cześć. Pragnę Was powitać. Tym razem, jak widzicie, ciągnik przy siewniku. Zacząłem siać. Jestem w trakcie siewu jęczmienia, ale um, jeszcze mam cztery hektary gdzieś jęczmienia do zasiania, ale będę przekładał siew jęczmienia na później, gdyż jeszcze sześć hektarów pszenicy mam do zasiania i będę teraz przerzucał siewnik na... Mm, przestawiał siewnik na pszenicę, dlatego że ona no dłużej po prostu wychodzi z ziemi i będę siał właśnie pierwszą pszenicę, potem sobie jęczmień zasieję, jęczmień tam wychodzi prędzej. E, jak widzicie, ciągnik Fendt osiemset dwadzieścia, <clears throat> dwieście koni. Pewnie powiecie, że no siewnik za mały do tego ciągnika, no ale ciągnik nie mój, żeby nie było. Ciągnik nie jest mój. Pożyczony właśnie od wuja, od którego kupiłem pług. W sumie u nas to jest taka no bardziej no rodzinna pomoc. On mi pomaga, ten ciągnik pożycza, ja mu pomagam teraz. Jak się trochę wyrobię bardziej, sobie posieję, wszystko porobię, to będzie, będę mu pomagał orać pod kukurydzę. Tam ma trzydzieści ponad hektarów do zaorania pod kukurydzę. Pomogę mu orać, no i w sumie to jest bardziej taka rodzinna pomoc. On mi pomaga właśnie, ja jemu. Ten ciągnik mi pożycza do siewnika, dlatego że no trzysta dwanaście, no no co, no nie będę ściemniał, no po prostu sobie nie radzi z tym siewnikiem. Ogólnie ociągnięcie to nie ma problemu, ciągnąć ciągnie sobie bez problemu ten siewnik, rototiller ładnie kręci, wszystko ładnie robi, ale no nie może go podnieść, ten zestaw na pusto waży ponad dwie i pół tony. Ten wał jest strasznie ciężki, ale też robotę robi, potem wam drugą część nagram.
Ym, pokażę wam, jak fajnie właśnie ten siewnik sieje z tym wałem. Ale to potem. Teraz jak widzicie, no przegląd codzienny ciągnika. Jak wiadomo, jak wiecie, no kto tam trochę dba bardziej o ciągnik, no to wiadomo, że olej w silniku trzeba sprawdzić. Teraz już nie będę patrzył, bo olej akurat tym ciągnikiem przejeżdżałem spod wiaty. Jak stał pod wiatą, to patrzyłem do oleju, oleju ma dosyć ciągnik. Z przeglądu takiego codziennego, no to wiadomo, sprężarka, powietrze i zawsze się staram, jak w tym moim Fendzie, tak i wuja, Fendzie wuja tak samo, żeby chłodnice wszystkie były czyste w miarę. Są odmuchiwane, jak to ciągnik pracuje w kurzu, to wiadomo, że tam się trochę tego syfu zawsze nazbiera. Dlatego e, czyszczenie chłodnic wszystkich, chłodnica silnika to wiadomo. Akurat no właśnie Fendy, jak wiecie, chłodzenie silnika ma przez układ wiskotyczny. To wisko też zawsze się staram, żeby było czyste, nie było tam kurzu żadnego zalegającego. No tam alternator to tam też zawsze przedmucham. No i podstawą jest oczywiście też filtr powietrza w ciągniku. No jak wiadomo, ciągnik musi od, e, silnik musi oddychać. No jak widzicie, zakurzone, bo ostatnio właśnie siałem ten jęczmień w sobotę. Się trochę kurzyło. O. O, jak widzicie, zakurzone wszystko. Wyjmuję. Filtr powietrza będzie do odmuchania. Filtry kabinowe oczywiście też do góry. No i co? Ja się będę bawił w czyszczenie teraz, dmuchanie, nie będę wam tego nagrywał, bo to tam będzie za długi ten film. Zobaczymy się za chwilę, jak już po prostu ogarnę ciągnik. Nagram jeszcze wam próbę kręconą, jak robię próbę kręconą przy siewniku. No i um, no na obecną chwilę to będzie tyle. Witam was ponownie. Po około godzinie gdzieś. Ciągnik już jest ogarnięty, wszystko sprawdzone, chłodnice wydmuchane, filtr powietrza, filtry kabiny. W środku tam zbytnio nie ma co. Się nie pobrudził w środku. Ciągnik już sprawdzony, siewnik również. Smarowniczki, łożyska od wału przesmarowane. Tutaj są smarowniki od znaczników również. O, również też przesmarowane.
Ciągnik z grubsza, również też wieszaki z tyłu, no bo to wiecie, jednak ten siewnik trochę waży i ze zbożem. Tam dokładnie wam, no nie wiem, ciężko powiedzieć ile, ale podejrzewam, że no ponad dwie tony siedemset ten zestaw waży ze zbożem. Także wieszaki przesmarowane w ciągniku również. <clears throat> Siewnik również jęczmień wywaliłem. Tam jak widzicie pół woreczka, niecałe jęczmienia było już wsypane, jest pszenica. Jęczmień został wysypany, siewnik wydmuchany, dlatego że no nie wiem, po prostu jak w innych siewnikach, tam w Amazonce czy w innych, ale tutaj po prostu jak się nie wydmucha kurzu zalegającego powiedzmy na, na rurkach wysiewających tutaj, tu gdzie zboże leci również, jak i z trybików się nie wydmucha kurzu, po prostu no nie pokazuje nie pokazuje siewnik dokładny, po prostu dokładnie ile wysiewa. Można się z tym pogubić. Dlatego zawsze tam te dziesięć piętnaście minut mnie nie zbawi. Zboże wywalam ze siewnika, zawsze go tam sobie przedmucham sprężarką. No ale bez zbędnego gadania. Jak widzicie, kolba przy przekładni już jest. Korytka są, pszenica jest. Teraz muszę pięćdziesiąt razy korbą kręcić. pięćdziesiąt. Teraz to wszystko muszę przeważyć. Wiadereczko wezmę sobie moje. Um, zaraz wam pokażę mniej więcej jak to wygląda. Wagę muszę zdjąć. O, mniej więcej jest równo. Starować muszę wiaderko. Tara. Teraz to, co jest w korytkach, wysypuję do wiaderka. Mniej więcej tak oscyluje. Chciałbym zasiać sto dziewięćdziesiąt dwieście kilogramów na hektar tej pszenicy. Odmiana Nimfa. Pszenica jara. Już drugi rok ją mam.
Fajna, odporna na choroby yy, w miarę. No chyba będzie za dużo. Odporna na choroby pszenica. No wiadomo, jak tam już jest, już naprawdę, no kurde, yy, po prostu, no pogoda, że już ten grzyb no musi atakować, wiecie o czym mówię, że wilgotno i słońce ten grzyb atakuje, no to ona no, się przemoże, no i też ten grzyb ją chwyci, ale no naprawdę jest w miarę odporny na te wszystkie choroby grzybobójcze. Będzie za dużo, podejrzewam. O, będzie za dużo. sześć kilo i piętnaście deko. Wezmę kalkulator, sobie tylko to przeliczę szybko. Myśleć mi się nie chce, jestem leniem. sześć piętnaście razy czterdzieści. dwieście czterdzieści sześć kilo, no to jest naprawdę za dużo. Muszę zmniejszyć na skali. Wysypię to z powrotem. Zmniejszę skalę. Tylko jest siedemdziesiąt jeden było na jęczmień. Jęczmień siałem sto dziewięćdziesiąt dwa kilo na hektar dokładnie. dwieście czterdzieści sześć tam było. No, zrobię na sześćdziesiąt pięć. Zobaczymy. Ustawiłem na sześćdziesiąt pięć. Trochę przekręcę, żeby tylko siewnik złapał dobrze i wywalam to z powrotem do siewnika. Dla pewności tam lepiej zawsze, jak ta skala jest przestawiona, lepiej trochę lepiej trochę przekręcić. Niech to wszystko się tam ustawi. Wywalę to z powrotem i znowu pięćdziesiąt razy będę kręcił. Przekręcę to i zobaczymy teraz, ile będzie się. pięćdziesiąt. Co tutaj jest? O, zworka, nitka wleciała. Wysypuję to jeszcze raz. Zobaczę teraz ile. Zobaczymy teraz, ile to sieje. O. Mam nadzieję, że będzie teraz dobrze. Jak nie, to znowu trzeba będzie przestawiać.
Zobaczymy, jeżeli będzie dobrze, teraz to dobrze, jak jeszcze będzie za dużo lub teraz za mało, to po prostu utnę to. Mniej więcej widzicie, jak to wygląda tutaj ta próba kręcona. Podejrzewam, że we wszystkich siewnikach jest podobnie, czy to Amazonka, czy to Sulky, czy to Pottinger. No ale mało kto nagrywa te próby kręcone, dlatego pomyślałem, że może coś takiego krótkiego tam nagram, żebyście mniej więcej wiedzieli, jak to wygląda w tych nowych siewnikach. Zobaczymy teraz, ile będzie, ale chyba nie. Chyba jeszcze będzie za dużo. O, teraz już jest mniej zdecydowanie. Zobaczymy. pięć sześćdziesiąt pięć razy czterdzieści. dwieście dwadzieścia sześć. No jak widzicie, jeszcze za dużo. Dobra, ja bawię się dalej z tym ustawieniem tego siewnika. Wiem, że pewnie byście mówili, weź książkę, bo masz nowy siewnik, na pewno masz książkę. No ale w tej książce też, no za dokładnie też ona nie pokazuje, bo to wiecie, zależy od pszenicy, nie? Jaka tam, powiedzmy, pszenica, chodzi o ciężar samej pszenicy. To tam na pewno w tej książce też będzie inaczej pokazywać. Ja tam zawsze sobie tam na oko ustawiam, mniej więcej jest teraz za dużo. sześćdziesiąt pięć. Se ustawię na sześćdziesiąt dwa. Dobra, ja was nie będę zanudzał. Teraz zobaczymy się już pewnie na polu. Do zobaczenia. Jestem z powrotem. Jak widzicie, już na polu jestem. Zacząłem siać powoli. Siewnik ustawiłem na sto dziewięćdziesiąt sześć kilo. Tyle sieję pszenicę. Lepiej, żeby było trochę gęściej niż za rzadko. Na tego grzyba, tak jak mówiłem, no bo się mówi niby, że jak gęste, to grzyb prędzej wchodzi, ale i tak się na tego grzyba pryska, i tak się pryska, czy to jest rzadkie, czy to będzie gęste. Tu mi się wydaje, że sto dziewięćdziesiąt sześć kilo to jest taki optymalny wysiew. Zawsze tak mniej więcej w tych granicach staram się zboża siać, około dwustu kilogramów. Zależy też oczywiście od siły kiełkowania. Dużo. No ale zawsze tam wschody jakieś są, no ubytków jako takich nie ma. Wszystko ładnie wychodzi. Tak jak widzicie, Fendt osiemset dwadzieścia. Jak mówiłem na początku, ciągnik nie jest mój. sześć cylindrów z turbo, dwieście koni.
No siewniczek, jak widzicie, no z tyłu, nie wiem, no można powiedzieć, że zabawka. Tam spokojnie z czterometrowym siewnikiem by sobie poradził, no ale ja mam taki siewnik, a ciągnik akurat wuja ma taki, no i trudno, no. Nie będę zmieniał siewnika tylko dlatego, że tam wuja ciągnikiem sieje. Tak jak mówiłem, no trzysta dwanaście ma problemy z tym siewnikiem, ogólnie o samo ciągnięcie, no to daje radę, ale z podniesieniem ma problemy. Pusty siewnik jeszcze w miarę jako tako podnosi, pół kasty w siewniku jak jest też podniesie, ale to już naprawdę czuć, że pompa ma ciężko i to wszystko jest wyrywane, no praktycznie ten ciągnik wyrywa ten siewnik, no na siłę. Ten sobie tam, no spokojnie to unosi. Jak jest pełny siewnik, no to trochę go tam buja, ale nie ma oryginalnego obciążnika. Te ciągniki powinny mieć niby tonę osiemset z przodu, on ma ten mój obciążnik od tego mojego Fendta, tam dziewięćset kilo. No ale nawrócić idzie, jakoś tam no specjalnie nie buja go. Teraz wyjdę wam pokazać, jak to właśnie wygląda. Ci, co mają agregaty z wałami gumowymi, to chyba wiedzą, o co chodzi. Otóż, jak widzicie, ten wał gumowy ma te fiszbiny gumowe i zostawia takie rowki. No to logiczne. Zostawia takie rowki, a redlice od siewnika akurat są tak, że zboże jest w te rowki właśnie wsiewane. I to mi się bardzo podoba. O, jak widzicie, pszenica jest. Kółka dogniatają. E, bronki trochę zagarniają. A to mi się podoba właśnie ze względu na to, że jak powiedzmy sieję rzepak, to bronę unoszę do góry i rzepak ładnie jest, że tak powiem, z wiosny na przykład, jak są takie przedwiośnie, są mrozy, ten rzepaczek, te serce właśnie jest osłonięte mniej więcej od wiatru, od mrozu trochę, jak powiedzmy wiatr zacina albo co, ten rzepak jest zasłonięty, bo on jest właśnie w tym rowku zasiany. Jest osłonięty i właśnie to mi się bardzo podoba w tym siewniku, dlatego chcieliśmy właśnie koniecznie wał gumowy, no ale no ale jak widzicie, no ciągnik mam za słaby. Zobaczę, ile tam jest. Ojej. Jeszcze mogę siać. Ciągnik mam za słaby, no i widzicie, tak to wygląda. No w planie jest kupno większego ciągnika. Mam w planie kupić, no ale to wiecie, jak to jest z finansami. Mam kredyty teraz. Cały czas spłacam te maszyny. Kombajn. I jeszcze tamtego Fendta. Tą trzysta dwunastkę moją.
No już na pewno raczej nie w tym roku. Może za rok, może za dwa. Kupię jakiegoś większego konia. Mam w planach nowy osiemset dwadzieścia, wydaje mi się, będzie za duży na moje tam maszyny. No tam raczej odpada. W planach mam kupno Fendta siedemset szesnaście. No albo jeszcze mam jedną markę na oku, ale to już nie będę zdradzał szczegółów. Zobaczymy, może się trafi tam jakiś ciągnik już tam wuja, właśnie właściciel tego Fendta. Ma już temat nagrany, on tam za granicą właśnie mniej więcej się ogarnia temat i te ciągniki tam sobie, właśnie ten Fendt był sprowadzony z Niemiec, dwa tysiące ósmy rok. Bodajże jak go sprowadziłem sześć tysięcy czterysta godzin, w tej chwili ma siedem tysięcy czterysta, czyli no tysiąc godzin już Fendt zrobił i praktycznie bez żadnego wkładu. Tylko no co, tylko tam olej wymienił w skrzyni, w silniku, no to to tam podstawa, jak się ciągnik sprowadza powiedzmy za granicy, to no trzeba to zrobić lepiej dla pewności. Spokojnie spać. Temat ma nagrany, będzie patrzył za ciągnikiem. Wiadomo, no tam rok. Od razu też ciągnika żadnego fajnego nie wypatrzy, tam podejrzewam, że koło roku, jak nie dalej, będzie tam tego ciągnika szukał, bo to ciężko jest tam w Niemczech czy we Francji znaleźć jakiś ciągnik, który no, no nie jest po prostu zryty, nie? Sami wiecie, jak to tam za granicą jeżdżą tymi traktorami tam pięć lat i sprzedają, bo to już praktycznie wykończone jest. No, po wieszakach, w tym ciągniku po wieszakach można stwierdzić, no, że ten ciągnik też, no, no przy ciężkich maszynach chodził. Wiadomo, no dwieście koni tam na pewno ten ciągnik był wykorzystany. Ale no jak widzicie, ciągnik spokojnie sobie tam jeździ, nic się tam z nim nie dzieje. Wuja też chodzi, nie jest najgorzej. Opony, może te opony no tam no jeszcze są w miarę jako tako, ale no, tam podejrzewam, że ze trzy lata i wuja będzie wymieniał, bynajmniej te z przodu. On jeszcze też ma opony szersze założone niż normalne osiemset dwadzieścia, bo tam chyba, o ile się nie mylę, osiemset dwadzieścia w standardzie one miały ładowane pięćset czterdzieści z przodu i sześćset, sześćset pięćdziesiąt z tyłu. A ten ma sześćset z przodu i sześćset pięćdziesiąt z tyłu, ma szersze opony z przodu.
No laczki ma szerokie, no ale przynajmniej tej ziemi nie dobija tak mocno. Komputer od siewnika Mediona, prosty. Tam tylko liczy hektary mi ścieżki, to jest tam dla mnie było najważniejsze, żeby tylko to tam było. I nic więcej. Czujniki od yy, czujniki od ścieżek, powiedzmy od liczenia ścieżek ma przy znacznikach, ale to pewnie każdy siewnik ma tak, że jak znacznik podnoszę, to mi liczy ścieżkę. Mam ustawiony siewnik na siedem ścieżek, czyli dwadzieścia jeden metrów. E, opryskiwacz ma na dwadzieścia jeden, rozsiewacz na dwadzieścia jeden, e, a osiemnastki w sumie nie chcieliśmy, bo było w planach kupić właśnie osiemnastka opryskiwacz, ale nie chcieliśmy się bawić w, wiecie, w siewniku trzeba pół siewnika zamknąć od granicy, żeby to tam potem jakoś było, pasowało do tych ścieżek i tak dalej. A tutaj te trzy metry, no trzy metry tam nam nie grało roli specjalnie, wzięliśmy dwadzieścia jeden metrów i od granic nam elegancko, mi elegancko pasuje, bo cztery siewniki, znaczy no trzy siewniki, czwarty siewnik, ścieżka od granicy, mi to tam fajnie pasuje. Ehm, pola, no może jak zaczynam siać, to pole zawsze objeżdżam dookoła od granic i przyczę zawsze trzy razy naokoło, dlatego że potem jak yy, potem jak yy, robię opryski, to od granic czy od poprzeczniaków zawsze mi tam wszystko pasuje. Rozsiewacz powiedzmy tam na granicę nie, albo nie sieje na sąsiada pole, albo opryskiwacz też ładnie równo przy granicy idzie i mi to tam odpowiada właśnie, tak mi pasuje. Zawsze tak w sumie sialiśmy od początku. Coś o ciągniku jeszcze, no co, no jak widzicie joystick, ale to serię osiem, serię siedem, serię osiem, te starsze ciągniki już miały joysticki. Skrzynia Vario, to wiadomo. Komputer pokładowy, tam żaden tam specjalny. Myślałem, że to w sumie na początku się bałem od wuja brać ten ciągnik, bo myślałem, że nie ogarnę go, ale naprawdę em, te ciągniki nie są jakoś tam specjalnie ciężkie w obsłudze. Idzie to ogarnąć. Teraz tu muszę uważać, bo studnia.
Kanalizacyjna idzie, jak widzicie, mi przez pole. Dojadę do końca, się cofnę, tą studzienkę obsieję. No, pole widzicie od Przycza, od granicy było, jest zasiane, trzy siewniki. Czwarty będzie ścieżka, wszystko będzie pasować. Jeszcze się tylko cofnę, obsieję studzienkę i będę, będę kończył, bo tam nie mam zbytnio co tam na siłę was męczyć. I tak już pewnie vlog, podejrzewam, będzie bardzo długi. Obsieję tylko studnię i będę kończył. Trzy takie studnie są. Troszkę będzie tego kręcenia, no ale się nic nie poradzi. Tutaj jest działka trzecia, od tej strony trzecia, a tam jest czwórka. Pszenica urośnie, no jak to mówią, dostanie nawozu, będzie w miarę dbane, to i na czwartej klasie pszenica urośnie. Nie ma co tam narzekać. Tam za rowem również pole moje dzierżawione, trzy hektary, tam jęczmień jest, trzy i pół hektara. Tam jest jęczmień zasiany. Po tej stronie jest sześć i pół hektara. To tutaj będzie pszenica zasiana. Dobra. Nie będę wam nawijał. Dalej ja sobie sieję. Ym, tak jak mówiłem, może u wuja jak będę orać, może coś tam wam nagram z akcji, jak będziemy sobie orali pod kukurydzę. Może też zobaczymy, jak to chłopakom będzie z czasem, ci co nagrywają właśnie filmy pod muzykę z moim sprzętem, może też by coś tam nagrali. Tam już jeden z nich film z siewu jęczmienia wrzucił. Linka będziecie mieli w opisie do jednego kanału, jak i do drugiego. Dwóch chłopaków sobie tam nagrywa. Robotę robią dobrą, fajnie im to wychodzi to nagrywanie. Jak będziecie chcieli, to sobie wejdziecie na ich linki, będą podane w opisie do filmu. No i co, to by było na tyle z mojej strony, nie będę przedłużał, vlog już i tak będzie strasznie długi. Pewnie mój najdłuższy vlog do, jak do tej pory.
Dobra. Trzymajcie się ciepło. Do następnego vloga. Nie wiem tam kiedy w sumie się pojawi. Nawet nie wiem, kiedy ten vlog się pojawi. Na razie go wrzucę na niepubliczny, potem się zobaczy. Dobra, bez zbędnego gadania, nie przedłużam. Trzymajcie się. Do następnego vloga. Na razie. Cześć.